Witam cię serdecznie, Michale.
Witam serdecznie.
Bardzo się cieszę, że cię w końcu poznałam osobiście. Ze świeczką szukać takiego synka, Karlusa, co zno, co to jest śląska tradycja. Powiedz mi tak szczerze, co cię tak wkręciło? Czy cię wkręciła babcia, upa, czy rodzina, żeś ty tak zafascynował się tą tradycją i kuchnią?
Znaczy się, to trzeba, to trzeba czuć, ja to od początku siebie czuł. No i, i tak funkcjonuje, tak łaża, robię. No i chcę jak najwięcej po prostu tego ludziom przekazać, młodym ludziom, żeby się o tym dowiedzieli, a starszym ludziom, żeby sobie to przypomnieli.
Jezu, jak dobrze, że takie jeszcze karlusy są.
Jak ludzie chcą słuchać, chcą się dowiedzieć, co było pierwej i o tych tradycjach, o wszystkim, ja im to mogę przekazać jak najbardziej. Ale tak, żeby jakoś, nie wiem, że ja tam jest lepszy, bo ja w gazecie, bo ja tam, albo tam, jeśli to jest daj normalny człowiek. Ino, że po prostu taką mam rolę, że łaża i tym ludziom przekazuję ta tradycja, nie?
A powiedz mi, jak u ciebie święta wyglądają? Czy już masz coś zaplanowane?
Na razie, na razie mam porządki zaplanowane, bo po prostu nie ma na to czasu, bo każdy coś chce, każdy wydzwania, dzwoni, ale trzeba to, no ja, no, trzeba to, trzeba to poogarniać wszystko, także.
Ulubione potrawy? Ale ja się nie dziwię. A co na twoim stole wigilijnym się znajdzie?
No musi być moczka, makówka, konopiotka, to są takie podstawowe rzeczy.
A z maszkietów co lubisz najbardziej?
Z maszketów, no, no te makówki, moczka to są takie maszkety.
Od rana się już zaczyna szykować wszystko. Rano pierwsze, co najważniejsze, to trzeba złożyć ogień. <laughs> Jak się ogień złoży, no to się potem wszystko już przystawi na blasze, nie? No to ona to robi, ja jej też pomogę, bo no słuchaj, to ty będziesz ważyła to, to, albo to i od niej od to uważa i się tak dzielimy, jeden za drugim, nie? No i mama, bo u nas y, choinka to zazwyczaj we Wigilię się stroi, tak jak pierwej było.
A ile tych dań u ciebie na święta?
A ja nie wiem, bo ja tego nigdy nie liczył, ale dwanaście chyba, nie, nie było jakiejś takiej reguły, że musi być dwanaście.
A obowiązkowo karp?
Ja, to musi być.
Bo u niektórych to niestrawialny jest karp.
Jest, jest, chociaż żaden tego nie je mało, ale kąsek to musi, musi być, ludzie kochani widzowie, chociaż ten kąsek na tym talerzu, no musi być tego karpia. Siadł się do tej wieczerzy, no i nie wolno odejść od stołu tak długo, aż ostatni nie, nie skończy jeść.
I w czasie Wigilii absolutnie od stołu nie było wolno odejść. Jakby kiedy tak stanął od stołu, to starka to nie wiem, co sobie to było, no nie schowało się i koniec gŏdki. Jak skończyli jeść, to potem dziadek zaczynał na koniec taką ekstra modlitwa. No i jak my porzykali na koniec jedzenia, to się śpiewali kolędy, no i potem dopiero po tych kolyndach to już się szło pod ta choinka oglądać te gyszynki. A my jak byli bajtlami, jeszcze jo, rodzyństwo, to my się już nie umieli doczekać, aż oni to wszystko zjedzą. Bo my już chcieli iść na te gyszynki oglądać, już żadnego nie interesowała moczka ani ryba, ino już każdy był zainteresowany tytkami, co dzieciątko przyniosło. No ale z biegiem lat potem człowiek jest starszy, to inaczej też na to zagląda.
A jeszcze się spytam, czy dzieciątko będzie bogate, czy będzie bogate i duchowo, i materialnie, nie wiadomo, nie?
No duchowo na pewno będzie bogate, a materialnie no to się okaże już, co będzie pod choinką.
No to... Powiedz mi, jak reagują twoi rówieśnicy?
Cieszą się, podoba się im to, ja.
Podoba się. Bo dzisiaj mamy takie czasy, że młodzi chcą fruwać, fyrglać po świecie, zwiedzać i nową technologią się bawić, a to takie skarby mamy.
To nie, niech fruwają, no ale jako to starka pada, to wysoko fruwa, ten potem fest nisko upada, także.
Niech fruwają. W imieniu redakcji Telewizji Zabrze ja Ci życzę najfajniejszych świąt z ciepłym klimatem, wiele łask Bożych, błogosławieństw, dobrego, miłego towarzystwa. I powiedz nam, co ty chcesz nam powiedzieć mieszkańcom i widzom Telewizji Zabrze? Czego im życzysz na te święta?
Przede wszystkim zdrowie, zdrowie, e, przede wszystkim, żeby te święta były takie rodzinne, bardzo rodzinne, że tak powiem. E, no i ogólnie samych fajnych chwil.
Ogólnie życzymy wesołych świąt razem z Michałem wszystkim mieszkańcom Zabrza i widzom Telewizji Zabrze.
Ja serdecznie Bóg zapłać.
Do zobaczenia zaś.
Ja do zobaczenia, dziękuję.